Cześć, z tej strony Piotrek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Piotrekcraft. I jak widzicie, dużo sobie pobudowałem i zacząłem plan transformacji grzybowej wyspy w taką normalną zielonkowatą. I jak widzicie, tutaj zaczynam już robić swoją pierwszą chatę. Jeżeli macie pomysły, to piszcie i umieszczę tam was na dole w sali sław. I szczerze... I oczywiście jak nagrywam ten odcinek, to ja montowałem odcinek 11, 12, 13 i 14. A wy jesteś... A ja kiedy to nagrywam, to ja jestem podczas przesyłania 14. Ale chcę, żeby dla was widzowie było dobrze i będę nagrywał odcinek po odcinku. Możemy się tak rozumieć. I szczerze, brakuje mi kilku rzeczy, żeby było fajnie i żeby wyspa była taka wyrównana. Więc popłyniemy sobie tam. I w ogóle ja znalazłem sposób taki, że najpierw łopata, później motyka. I wtedy się nam przekształca w normalną ziemię. Widzowie, jesteśmy już na wyspie. Ja wcześniej na tej wyspie też byłem. I wyruszamy w przygodę po więcej itemów i innych rzeczy. Takie, żeby były w miarę ciekawe. I wyruszamy tam, gdzie będzie bardziej kolorowo, bo czuję, że mam za mało rzeczy jak na wyspę. Za mało materiałów, to miałem na myśli. A tu jest jakaś jaskinia. Nie wziąłem elytry, bo chcę mieć taką na zapas, żeby było. O, krowy.
O, wioska! Znaleźliśmy kolejną wioskę. Może w niej będą takie OP itemy. Bo chcę sobie zrobić ten drugi stół do zaklinania. Albo może piecyk, bo zrobiłem sobie... Ty, książki mam przy sobie. O, kiciuś. Co ty masz tutaj? A, nic ciekawego. Do zarabiania. Sprawdźmy, co tutaj jest. A, to jest to te do metali. Nie mogę biegać. W ogóle widzowie, serię już rozpoczęliśmy w grudniu, a teraz jest już marzec. Jak to szybko mija. Ja myślałem wtedy, że w marcu będę miał fajną bazę. Więc będę się starał, żeby miał taką przepiękną bazę. Rzecz ujmując. Nie chcę się przesypiać. Ty, prawie żem zginął. Wieśniaki, czy jest tutaj... Czy jest tutaj jakiś kowal? A nie ma. Ty, tam jest jakieś wzgórze. Ty, pająk.
Boże, jak tu bezpiecznie zejść? No dobra, może na powierzchni. Widzowie, powrócimy kiedyś do jaskiń. A co? Boże, czemu tu się pali? Dobra. Wyżej. A, tu jest woda. Więc się tam dostaniemy. Na górę. I zobaczmy, co tam ciekawego mamy. Oby kowal był. Bo chcę sobie zrobić drugi ten. No nie ma. Ale się zgodzicie, że mogę crafting table zrobić. Piecyk. O! Widzowie! Właśnie mamy wiśniowy biom. I szczerze co wiem, to tam chyba nic nie dodano. Poza tym samym lasem. I idziemy właśnie.
Tu jest jaskinia. Ej, widzowie, umówmy się, że jak będzie coś, że jak będzie nudno i nie będę wam ogólnie przesyłał jakichś nudnych filmików, gdzie ja przez 30 minut chodzę tak sobie. I będę robił cięcia, a jak będzie coś ciekawego, to będę wam pokazywał na odcinku. Możemy się również tak umówić. Ok? Piszcie w komentarzach. Jestem, widzowie, właśnie na górze i tam mamy portal, więc idziemy do niego. A co to? A, myślałem, że coś tam lewituje. I sprawdźmy, co my tutaj ciekawego mamy. Obsydian. Zapalniczka. I Delcrafted przypominał, żebym wziął jakieś żywności. A to nie jest żywność. Piotrek robi z siebie debila. Możemy wykopać te. Płaczący obsydian. Bo będzie nam potrzebny do dekoracji. Między innymi do naszego netherowego centrum. Kop, kop. Nie chcę bezmyślnie... Boże, na tym YouTubie nie umie się wysławiać. A bez kamery jest już lepiej. W sensie... A, nie kamery, tylko głosu. Jest już wtedy lepiej. Co to? A, nic ciekawego.
Pościnamy sobie, bo inspirowałem się niektórymi poradnikami i tam robili no te czekolady z drzewa tajgowego. Śmiesznie mówiąc. Dobra. Tnijmy sobie drzewo. A to są inne drzewa. Możemy się tylko na nie patrzeć. Ile my ich mamy. Dobre. Dobrze. Tnijmy sobie drzewo. Mogę wam zrobić timelapsa, jak chcecie. I widzowie, coś czuję, że ten film trwa już z nie wiadomo ile minut. Więc chyba jesteśmy przy końcu tego odcinka. Teraz nie będę... O! Nie wierzę! Szmaragdy! Znalezione przez przypadek. Fakty są takie, że szmaragdy znajdują się tylko w górach. Dobrze, dobrze. Spójrzmy lot ptaka. A nie mogę się wspiąć na drzewo.
I w ogóle, jak widzicie, mam już dwa staki świerkowego chyba drewna lub coś w tym stylu. I nie zapomnijcie o łapce w górze, daniu suba z dzwonkiem, napisaniu miłego komentarza, bo to mnie motywuje. Również o zagłosowaniu na mecz Ekstraklasy lub pierwszej ligi. I pa!